Obchody rocznicy podpisania porozumień sierpniowych 1980 roku odbyły się w Szczecinie w bardzo smutnej atmosferze.
Modlitwie, od których zależą dzisiejsze decyzje.
Zaproszony na uroczystość przewodniczący Związku Zawodowego Solidarność alarmował o złej sytuacji w państwie.
Pamiętamy, dziękujemy, nie zapomnimy. Ale na usta i w sercu cisną się słowa, czy po tych 33 latach tak to miało wyglądać? Czy Polska, nasz ukochany kraj, o której marzyliśmy w 80 roku, jest taką, jaką chcieliśmy?
A pogarszające się nastroje społeczne można było właśnie odczuć podczas uroczystości pod Stocznią Szczecińską.
Ludzie, którzy w 80 roku też byli w Solidarności, dzisiaj są na wysokich funkcjach państwowych i po prostu zapomnieli o naszych wspaniałych bohaterach. I w takim miejscu, w tych dniach trzeba o tym głośno mówić i domagać się zadośćuczynienia dla tych wspaniałych ludzi.
Zachodniopomorski przewodniczący Solidarności nie krył rozczarowania związanego z brakiem reakcji rządu na stan szczecińskiej stoczni. Przedstawiciel IPN-u podkreślał, jak ważny był to dzień w dziejach historii.
Chciałbym skupić naszą uwagę na roli szczecińskiego środowiska robotniczego w utworzeniu niezależnego samorządnego związku zawodowego Solidarność. Niestety dziś zbyt często się o tej grupie zapomina, a przecież to robotnicy byli jedyną siłą, która okazała się być zdolna do skutecznego oporu wobec dyktatury Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej.
Modlitwa była również elementem obchodów. Pod opiekę poddano osoby strajkujące w 1980 roku.
33 lata temu tutaj się dokonał fenomen zgody, fenomen mądrości i fenomen wiary.
Największy żal mają osoby, które w 1980 roku strajkowały, poświęcając swoją młodość w walce o lepszy byt, a teraz często żyją w biedzie i nie czują wsparcia od rządzących. Porozumienie sierpniowe w Szczecinie podpisano dzień wcześniej niż w Gdańsku, a na czele komitetu strajkowego stanął były prezydent Szczecina Marian Jurczyk.